To niezwykłe, jak czas potrafi zbliżać i oddalać ludzi. Olga Borys oraz Michał Lesień, dwójka utalentowanych aktorów, ponownie połączyli swoje siły po latach od ich wspólnego występu w serialu Lokatorzy. Ten program, emitowany od roku 1999 do 2004 na antenie Telewizji Polskiej, zdobył ogromną popularność, a ich postaci zmagały się z różnymi perypetiami w komediowym stylu skierowanym głównie do polskiego widza. Po tak długim czasie fani z radością przyjęli ich spotkanie, które obaj uwiecznili na Instagramie. Warto przypomnieć, że serial Lokatorzy stał się nie tylko kultowym zjawiskiem, ale także wprowadził na polskie ekrany gwiazdy, które zyskały sympatię widzów. Postacie, które grali, zostały na długo w pamięci fanów. Olga wcielała się w Zuzę Śnieżanę, a Michał przyjął rolę Jacka Przypadka. Ich chemia na ekranie była niezaprzeczalna, co nadało serialowi niezapomnianego charakteru. Dziś, patrząc na ich wspólne zdjęcie, możemy dostrzec ciepło i radość, które ich łączy. Olga Borys, dzieląc się postem na Instagramie, nie kryła zachwytu z ponownego spotkania z Michałem. W opisie do zdjęcia zdradziła, że oboje zagrali w spektaklu objazdowym Goło i wesoło. Reakcje fanów przy zdjęciach świadczą o tym, jak mocno są związani z tymi postaciami oraz z samym serialem. Komentarze pełne wzruszeń i nostalgii wypełniają przestrzeń pod ich fotografią. Kocham, łezka się wokół kręci, jak za dawnych czasów, czy nie zapomniałem o Zuzie i Jacku. Te słowa świadczą o głębokich emocjach, jakie budzi ich wspomnienie. Olga Borys, po raz kolejny zaskakując swoich fanów, ogłosiła już w zeszłym roku, że miała zaszczyt pracować z Michałem Lesieniem w jednym z projektów teatralnych. Wówczas także dzieliła się swoimi przypomnieniami z czasów, gdy oboje tworzyli razem na planie Lokatorów. Niezapomniane wspomnienia, które związane są z tą produkcją, stają się nieodłącznym elementem ich kariery. Dla wielu widzów to nic innego jak powrót do beztroskich lat, kiedy to Lokatorzy bawiły przed telewizorami miliony Polaków. Wiele osób z chęcią zagłębia się w tę sentymentalną podróż, wspominając ulubione odcinki oraz ich bohaterów. Z pewnością każdy z nas ma swój ulubiony fragment z serialu, który wywołuje uśmiech na twarzy. Nostalgia za czasami sprzed 20 lat wciąż żyje, a Olga i Michał pokazują, że magia Lokatorów nie tylko przetrwała, ale także potrafi łączyć pokolenia. Jak mawiają, ciekawe, co przyniesie przyszłość dla tych utalentowanych aktorów i ich widzów, ale jedno jest pewne, ich wspomnienia oraz twórczość zawsze będą miały szczególne miejsce w sercach fanów całej Polski.